Wcześniej jak Nicki Minaj śpiewała jakaś, albo Cardi B, nie wiem, musimy na to dwie, to było e, Green Dick chyba, takie what the fuck?
Nawodnienie, są upały. Trzeba pić.
No. E, i
Nie no, zamazuj to kurwa. Nie pokazuj tego.
będzie blur.
Nie płacą.
Nie płacę.
Ej, ej.
Eee, to są żyły? Co jest? A tu?
O, oj, tam widziałem żyłkę, no, widziałem.
Dobra.
O, Francesco bez pump cover, co jest, co jest?
Pussy.
Skinny bitch.
Pussy. No. Jak się z tym czujesz?
No, po prostu no, skinny bitch, no. Dobra. <laughs> Nie mogę. Co zamówiłeś?
Burgera mogę już zjeść?
<laughs> Ale stary mnie rozwaliłeś teraz. Dobra, a jakiś test, test? Pierwszy gryz, pierwszy gryz. Dobry? Chłopak ewidentnie nie chce być nagrywany jak ja.
No kurwa.
<laughs> No, spokój. Jeszcze ja pierwszy taste test. Ja wziąłem awokado w pasibusie. Elkę. Dobra.
Ale dobra. Boom. Yy, przyszła nowa paczuszka i jest to, jeżeli się nie mylę, nowa kamera. Zaraz wam pokażę, co i jak. Ale to się ciężko otwiera. Dobra. Hej, hej, jest i ten. Jest to Sony Z V i dziesięć. Yy, i ten w sumie. Z V i ten. Dobra, no to zaraz zobaczycie, jak to się nagrywa. Dobra. E... <laughs> Dobra. No, więc tak wygląda jeszcze raz. E... Z telefonu. Klip. A tu z nowej kamery. Więc tak to. Mm. No, więc następny odcinek będzie już nagrany tą kamerą. E, nie wiem, co to będzie, bo nie wiem, czy zdążę nagrać jeszcze przed wyjazdem jeden odcinek. Jeżeli nie, to będzie już z wyjazdu. No. To tyle. Moje, mój zapas coli już się kończy. Nie wiem, czy widać. U. Y. Zostały już tylko cztery puszki. Więc szybko zeszło. No i, i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. No i widzimy się w następnym. Na razie.